Cześć, nazywam się Wojtek Płuciennik i zapraszam na webinar przeznaczony tematyce informacji zwrotnej. Feedback ma w organizacji różną sławę. Mówiłem o tym na webinarze otwartym, który realizowałem już jakiś czas temu. Dzisiaj zapraszam na wydarzenie przeznaczone dla kadry menedżerskiej. Dlaczego? Dlatego, że w organizacji, w świecie zawodowym to bezpośredni przełożony czy przełożona jest tym naturalnym źródłem dostarczania informacji zwrotnej dla pracownika. Czy tak jest też w Twoim przypadku? Czy jako szef czy szefowa przekazujesz na bieżąco, regularnie informacje, które pomagają Twoim ludziom pracować efektywnie, sprawnie, ale też zabezpieczają ich przed taką sytuacją funkcjonowania w rzeczywistości, w której nie wiemy, jak jesteśmy odbierani, nie wiemy, jakie mamy efekty, nie, ma, nie wiemy, czy dobrze sobie radzimy. Z feedbackiem jest tak, że bardzo wielu chce go otrzymywać, niewielu chce go dawać. Kiedy pracuję z menadżerami, bardzo często mówią tak, tak, regularnie przekazuję informację zwrotną moim pracownikom. Kiedy pytam się, czy oni dostają informację zwrotną, mówią, że no nie, chcieliby więcej, chcieliby ją otrzymywać częściej. Jest tu pewien paradoks, który będę chciał podczas webinaru wyjaśnić. Jeśli interesuje Cię temat informacji zwrotnej, właśnie z perspektywy pracy menadżera, jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób konstruktywnie takie informacje przekazywać, na jakie pułapki uważać, jakich błędów nie popełniać, to zapraszam na to nasze krótkie spotkanie. Jestem przekonany, że popracujemy właśnie w tym obszarze i wyjdziesz z pewną dawką nowych inspiracji, nowych pomysłów. Zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo.